Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Po polsku i w języku włoskim, in polacco, in italiano. Kochani moi, przed chwilą zakończyłem tutaj w Sanktuarium Matki Bożej we Florencji koło Iłży, tak jak w wielu miejscach, ostatnią mszę świętą roratnią tego Adwentu. Cari fratelli e sorelle, poco tempo fa ho finito Santa Messa dell'Avvento, l'ultima eh, rorate eh, votiva per Maria. Ale teraz przeszedłem tutaj na koniec do kaplicy, która tu jest w pustelni świętego Charbela, Bogu Ojcu poświęcona. Allora sono venuto in questa cappella dedicata al nostro Dio Padre, qui nell'eremo. Bogu Ojcu dziękujemy za to, że zesłał nam swojego Syna, że wybrał Maryję za matkę. A Dio Padre ringraziamo che ci ha donato suo Figlio a noi, che ha scelto Maria, la Madre, anche per noi. Pozwólcie, że kiedy dzisiaj będziecie przy stołach wigilijnych, spójrzcie na siebie najpierw z wielką miłością, rozmawiajcie sercem, żeby przy stole wigilijnym nie było przedstawienia, nie było spełnienia tylko jakiegoś zwyczaju, tradycji, ale ten rok, który rozpoczynamy jubileuszowy o dziewiętnastej, by był naprawdę przełamaniem się właśnie w miłości, byście otwarli serca dla siebie, przebaczyli sobie nawzajem. Będziemy modlić się dzisiaj tu o dziewiętnastej, o piętnastej już. Zapraszam o piętnastej, bo dziś rocznica śmierci świętego Charbela. Cari fratelli e sorelle, quando sarete a casa, dicevo, voi prima fate quel sguardo, prima di cenare insieme, pranzare, sguardo mi, di, di amore. Questa sera apertura della Porta Santa. Allora dobbiamo di più aprire i nostri cuori verso prossimo. Se vorrei esserci con tutti voi nelle vostre case e di donarvi questo dal cuore suo, che per noi il fonte dell'amore. A więc chciałbym być w domu każdego z was, by jeszcze raz wam mówić o tej miłości, która wypływa z Jego serca. Więc o piętnastej będziemy tu razem. Allora ore quindici saremo qui insieme. A później pasterka o północy. Zapraszam was tu do tego sanktuarium Matki Bożej we Florencji koło Iłży.
Przybądźcie od północy, by powitać Jezusa. Wniosę Go do sanktuarium, wniosę Go, byśmy na nowo odzyskali nadzieję wszyscy i byśmy zostali uleczeni z wszelkich ran, bólu, cierpienia i by nas prowadził Jezus. Allora, carissimi, come vi dicevo anche stasera ore ventidue la messa di notte di Natale e poi anche sarà momento che porto Bambino Gesù, che ci salva, che ci guarisca da ogni male. W Boże Narodzenie o godzinie zapraszam Was tutaj na mszę święte o godzinie jedenastej, a także o dziewiętnastej trzydzieści i w, a w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia o godzinie jedenastej. Allora nel giorno di Natale la Santa Messa ore dieci, come anche nel secondo giorno, ventisei dicembre, anche ore dieci. Vi invito, uniamoci insieme. Pozwólcie jeszcze, że wyrażę życzenia dla naszego drogiego biskupa ordynariusza, biskupa Adama, który ma dzisiaj swe imieniny, dla wszystkich, którzy noszą to imię, ale szczególnie życzymy Tobie, księże biskupie, który masz to serce otwarte dla każdego, byś takie miał, byś był prowadzony przez Maryję, niech ona Ci wypresza łaski, które potrzebujesz, a Bóg zna dobrze Twoje serce. Niech to wszystko się wypełni. Allora oggi anche onomastico del nostro vescovo Adam. Allora l'auguriamo quello che è più bello, eh, che il Signore lo benedica, dona la pace, l'amore, tutto quello che ha nel cuore, ma soprattutto quello che desidera. Dio la conosce. Oprócz księdza biskupa też ma imieniny moja siostra Ewa, więc dla niej, myślę o swojej siostrze, też najpiękniejsze życzenia dla niej, tam pod Krakowem, w moim domu rodzinnym. Allora tanto anche voglio augurarla di tutto che è più bello a mia sorella Ewa, che ha il suo onomastico in questa casa, la mia, vicino Cracovia, dove anche io sono nato. Signore vi benedica, Dio che vi dona la benedizione e Maria in questo bellissimo, stupendo giorno, che lei è quella stella che oggi ci guardiamo sempre di più al suo cuore immacolato e al cuore di Gesù sempre. A więc prowadź nas, Mario, na jej serce patrzymy wciąż. Ona jak piękna gwiazda, najpiękniejsza, która prowadzi nas do serca Jezusa. Signore sia con voi e con il tuo spirito. Pan z wami. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre et Figlio et Spirito Santo. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Boże Ojcze, dziękujemy Ci. Dio Padre, ti ringraziamo.